Wakacje z P C P R to pierwsza edycja imprezy zorganizowanej przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Wąbrzeźnie. W akcji udział wzięło dziewiętnastu wychowanków rodzin zastępczych z terenu naszego miasta i powiatu. Dzieci w wieku od czterech do trzynastu lat mogły miło i aktywnie spędzić ostatni tydzień wakacji.
Mieliśmy przez pięć dni zorganizowane zajęcia. Pierwszy dzień również spędziliśmy w Starostwie Powiatowym na grach, zabawach i oglądaniu filmów. Przy popcornie, co też zachęciło dzieci do wspólnego oglądania. Drugi dzień poświęciliśmy zapoznaniu się pracy strażaków w ich salce Ognik.
Drugi dzień pod hasłem Strażak Przyjaciel Dzieci przyniósł najmłodszym dużo pozytywnych emocji, jak również dostarczył wielu ciekawych informacji na temat wyposażenia pojazdów strażaków. Po odwiedzinach i zwiedzaniu budynku nowej strażnicy, kolejny dzień obfitował w wodne szaleństwo. Zajęcia na basenie prowadzone przez profesjonalnego trenera zapewniły dzieciom aktywnie spędzony czas.
Kolejnego dnia e, czas spędziliśmy w bibliotece, e, na poznawaniu tajników e, książek, czytaniu. E, Dzieci miały możliwość zapoznania się z, nową, z nowym gmachem e, naszej pięknej biblioteki.
Pod hasłem Z książką za pan brat dzieci uczestniczyły w zajęciach przygotowanych przez dyrektor biblioteki Aleksandrę Kurek. Na grupę wychowanków czekały zagadki i gry, jak również pogadanka na temat historii książki. Wspólne wyjścia do nowych jednostek i instytucji edukacyjnych połączone były z przekazywaniem fachowej wiedzy.
To jest nowa, inna forma współpracy i pracy tutaj nas z dziećmi, z wychowankami, z rodzinami zastępczymi. A to takie wspólne przebywanie to też poprawia tą naszą współpracę z samymi dzieciakami, bo ono zacieśnia te nasze kontakty i relacje.
A jak Ci się podobały te wyjścia? Na przykład by- byliście w bibliotece, byliście w straży pożarnej.
Na basenie było fajnie bardzo.
Mi parę mi się podoba.
Na
Na basenie jak szliśmy na lody. A mi na basenie i w bibliotece. Basen. Było fajnie na basenie.
Nauczyłam się, że, że straż musi mieć więcej, e, więcej musi mieć aut i że nie tylko mu, jeden musi być strażak, a więcej.
Możemy się spotykać z przyjaciółmi i jest dobra zabawa.
Ciągle odkrywamy różne przygody.
Poznajecie nowe osoby?
Tak, poznajemy.
Byliśmy w straży pożarnej, w, bibliote- w tej nowej otwartej bibliotece. Policjant do nas przyszedł, nawet na basenie byliśmy. I teraz jest zakończenie, ale trochę jestem smutny, że jest zakończenie, bo jeszcze chciałem tutaj poprzychodzić trochę.
W ostatni dzień zajęć zorganizowano gry i zabawy na terenie Parku Starostwa Powiatowego oraz wspólne ognisko z pieczeniem kiełbasek. Na zakończenie wręczono dyplomy uczestnictwa dla każdego z dzieci. Organizatorzy serdecznie dziękują wszystkim, którzy zaangażowali się w przeprowadzenie wakacji z P C P R em.